Zygmunt trzeci Waza był pierwszym królem Polski z dynastii Wazów, która panowała w latach od tysiąc pięćset osiemdziesiątego siódmego roku do tysiąc sześćset sześćdziesiątego ósmego roku. Był synem Jana trzeciego Wazy, króla Szwecji, i Katarzyny Jagiellonki, córki Zygmunta pierwszego Starego, króla Polski. Urodził się dwudziestego czerwca tysiąc pięćset sześćdziesiątego szóstego roku w zamku Gripsholm w Szwecji, gdzie jego rodzice byli więzieni przez Eryka czternastego Wazę, poprzedniego króla Szwecji. Otrzymał staranne wykształcenie pod opieką jezuitów i nauczył się pięciu języków, w tym polskiego. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku został wybrany na króla Polski i wielkiego księcia Litwy po śmierci Stefana Batorego. Jego kandydatura była popierana przez kanclerza Jana Zamoyskiego, który pokonał jego rywala Maksymiliana Habsburga w bitwie pod Byczyną. Zygmunt trzeci Waza został koronowany dwudziestego siódmego grudnia tysiąc pięćset osiemdziesiątego siódmego roku w katedrze na Wawelu. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym drugim roku po śmierci ojca objął również tron szwedzki i został koronowany na króla Szwecji w Uppsali. Jednak jego rządy w Szwecji napotkały opór ze strony szlachty protestanckiej i jego stryja Karola dziewiątego Sudermańskiego, który ogłosił się regentem. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Zygmunt trzeci Waza podjął nieudaną próbę odzyskania władzy w Szwecji i został zdetronizowany przez Sejm szwedzki w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Nie uznał jednak tej decyzji i do końca życia używał tytułu króla Szwecji. Zygmunt trzeci Waza był zwolennikiem kontrreformacji i dążył do umocnienia władzy monarszej w Polsce. Przeniósł stolicę z Krakowa do Warszawy w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i rozpoczął budowę Zamku Królewskiego i kolumny Zygmunta. W tym samym roku doprowadził do zawarcia Unii Brzeskiej między Kościołem katolickim a prawosławnym, co miało na celu zjednoczenie chrześcijan pod zwierzchnictwem papieża. Jednak jego polityka religijna spotkała się z niechęcią ze strony szlachty różnowierczej i protestanckiej, która domagała się tolerancji wyznaniowej. Zygmunt trzeci Waza prowadził aktywną politykę zagraniczną i zaangażował Polskę w liczne konflikty zbrojne. Próbował odzyskać utracony tron szwedzki i rozszerzyć wpływy polskie nad Bałtykiem, co doprowadziło do długotrwałej wojny polsko-szwedzkiej od tysiąc sześćsetnego roku do tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku. Starał się również utrzymać zwierzchnictwo nad Rosją po bezkrólewiu po śmierci Iwana Groźnego i popierał Dymitra Samozwańca jako prawowitego cara. To spowodowało wybuch wojny polsko-rosyjskiej od tysiąc sześćset piątego roku do tysiąc sześćset osiemnastego roku, w której wojska polskie zdobyły Moskwę i Smoleńsk. Ponadto Zygmunt trzeci Waza interweniował w sprawach Rzeszy Niemieckiej i poparł swojego bratanka Ferdynanda drugiego Habsburga jako cesarza. Brał udział w wojnie trzydziestoletniej od tysiąc sześćset osiemnastego roku do tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku i wysłał wojska do Czech, gdzie stłumiły powstanie antyhabsburskie. W tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku musiał stawić czoła najazdowi turecko-tatarskiemu, który zakończył się rozejmem w Chocimiu.
Zygmunt trzeci Waza był dwukrotnie żonaty z kobietami z dynastii Habsburgów. Jego pierwszą żoną była Anna Habsburżanka, córka arcyksięcia Karola Styryjskiego i siostra cesarza Maksymiliana drugiego. Z tego małżeństwa urodziło się pięcioro dzieci, w tym przyszły król Polski Władysław czwarty Waza. Po śmierci Anny w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Zygmunt trzeci Waza ożenił się z jej siostrą Konstancją Habsburżanką, z którą miał siedmioro dzieci, w tym przyszłego króla Polski Jana Kazimierza Wazę. Zygmunt trzeci Waza zmarł trzydziestego kwietnia tysiąc sześćset trzydziestego drugiego roku w Warszawie i został pochowany w katedrze na Wawelu.